Leśna apteczka, odcinek drugi, brzoza. To takie białe drzewo w lesie. Jest popularnym drzewem, więc pominę opis botaniczny. Liść, świeży lub fermentowany, działa moczopędnie, przeciwreumatycznie, napotnie i oczyszczająco. Pijemy go dwa trzy razy dziennie po szklance na czczo. W proporcji dwie łyżeczki liści na szklankę. Na przemianę materii pijemy po szklance naparu przed każdym posiłkiem. Zewnętrznie stosujemy przy problemach skórnych, chorobach reumatycznych. Kąpiemy się w naparze lub obmywamy chore miejsca, a papką z liści wyleczymy wrzody. Aby wzmocnić włosy, należy za każdym razem po myciu włosów płukać naparem te włosy. Moczenie nóg w naparze niweluje nieprzyjemny zapach stóp, a płukanie jamy ustnej tym naparem niweluje nieprzyjemny zapach z ust. Wiosenne pąki brzozowe. Pite na czczo niwelują nieprzyjemny zapach z ust i łagodzą nadkwasotę żołądka, czyli zgagę. Wspomagają leczenie chorób płuc w proporcji jedna łyżeczka pąków na szklankę. Sok z brzozy, czyli oskołę, pijemy dla wzmocnienia organizmu. Oskoła też wspomaga leczenie dróg moczowych. Ale tutaj uwaga, osoby z niewydolnością nerek powinny uważać na zbyt gwałtowne oczyszczenie tych nerek z piasku i kamieni, bo to boli. Naprawdę boli. No i wtedy będzie potrzebna interwencja lekarza. Korę, tą ciemniejszą z dwóch trzyletnich gałązek w postaci odwaru, pijemy w przypadku bólu głowy, niedomagania zatok, w przypadku gorączki. W proporcji pół szklanki odwaru dwa trzy razy dziennie. Białoporek brzozowy i błyskoporek podkorowy oraz dziegieć opisałam w innych filmach. Link w opisie. Zdrówka, kochani!